Na podstawie snu, proroczego snu, który miała Klaudia, powiem wam coś, ponieważ ja tam byłam w tym śnie. To był krótki sen. Byłam sobie jako członek drużyny takiej nietypowej męskiej piłki nożnej, która się nazywała Beta i podobno byłam bardzo zachęcająca i inspirująca w tym wejściu na, na boisko. No więc jak słyszę coś takiego, odnoszę to, a ja to odnoszę do Chrystusa i Kościoła. Do naszego Kościoła. Od razu sobie zbadałam, co to znaczy beta. Ktoś, kto jest w ogóle z branży, z branży I T, wie, że beta to jest wersja testowa. Wersja testowa, czyli wersja, która może być bardzo zaawansowana, ale odciążona jest od wszelkiej nadmiernej odpowiedzialności ciążącej na niej, bo to jest wersja, którą dopiero co testujemy. Jesteśmy wersją testową. Jak sobie pomyślicie o, mm, o tym, co Basia powiedziała, że mamy używać darów, talentów i tak dalej, żeby się nie spinać nad tym. Pomyślcie sobie, że jesteście jak taki, um, taki uczeń w kawiarni. On ma zawsze tutaj uczę się, nie? W ogóle e, spada wszelkie, wszelkiego rodzaju odpowiedzialność i napięcie. Nie poczucie odpowiedzialności, ale napięcie związane z tym, a co jak się pomylę, a jak coś tam zrobię i tak dalej. Ten sen był o tym, że my jest, gramy w ogóle w czymś kompletnie innym niż gra cały Kościół. Klaudia, Klaudia mi powiedziała, ja nie wiedziałam, że można grać w taką, w taką, w takiej rozgrywce, nie? My robimy zupełnie coś innego. Inspirujemy, tworzymy. Beta to jest też od litery bet. To jest w ogóle druga litera alfabetu, zaraz po alfa. A więc idziemy za alfą. A od bet nazywa, rozpoczyna się słowo stworzył. W tym wersecie i stworzył Bóg. Jesteśmy w takim miejscu postawieni, że tworzymy i inspirujemy Kościół. Gramy w, komple- w kompletnie innej rozgrywce niż całe otoczenie. Jesteśmy inspirujący. A żeby ciężar z nas spadł, czy co się stanie, jak się pomylę, to jesteśmy wersją testową. Jeszcze się nie okazało, jacy będziemy, jacy jesteśmy, ale wiemy, że będziemy podobni do Niego. Nie? Jesteśmy wersją beta.